Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Kiedy się słyszymy, jesteśmy na tydzień przed nowiem księżyca. Jeszcze jesteśmy w czasie, kiedy Słońce jest w wadze urodzinowej, więc jeśli masz słoneczko, ascendent, księżyc albo na przykład Wenus, czyli planetę miłości w znaku wagi, to może być szczególnie ważny dla Ciebie czas. To jest czas ostatniej kwarty księżyca, kiedy księżyca na niebie codziennie troszkę ubywa. I na tym czytaniu słyszymy się, ponieważ sobie patrzymy w kartę, co na ten czas pomiędzy umownie 23 a 30 września może się wydarzyć. Natomiast tych kart nie traktujemy jako wyrocznie, tylko szukamy sobie możliwych wskazówek, przestróg, wskazań. Pamiętajcie, że to do nas należy na koniec dnia decyzja, co dalej z taką wskazówką zrobimy, czy przejdziemy obok niej, czy z niej skorzystamy. Więc zaczniemy od urodzinowej wagi. Jeśli w tym tygodniu jakaś waga albo jakiś waga obchodzi urodzinki, to wszystkiego, co dla Ciebie najlepsze. Jeśli jesteś słoneczną, ascendentalną, księżycową albo wenusową wagą, to teraz będą dla Ciebie karty. No, tu się jakieś nowe otwarcie kroi, ale nie wiem, czy to ten tydzień, w którym warto do takich rzeczy się skłaniać. Może się lepiej przygotować, żeby potem ruszyć ku tym nowym wyzwaniom, bo taką mamy tutaj wskazóweczkę. Natomiast warto sobie może w tym tygodniu to porozkminiać, jak chcecie ewentualne nowe rzeczy zaczynać. I potem po nowiu warto. Wagi w relacjach, wagi w związkach, wagi w partnerstwie. Jedna tutaj chciała, to jest. Jeszcze jedna. Wagi. Ok. Mamy dwie karty, na których mamy wodę, mamy bramę, mamy łódź, mamy jakąś podróż do odbycia, mamy do przebycia jakąś drogę. No. Jakieś wagi w relacjach potrzebują się przeprawić na drugi brzeg, a woda jest symbolem naszej świadomości. Więc może tak być, że potrzebujecie zrobić jakiś taki, wiecie, duży skok w swojej relacji. Może w jakichś związkach, bo nie wykluczam, że są przecież związki na odległość. Ktoś był na odległość, a teraz jedna z tych osób przypłynie do tej drugiej. Może tak być, że ktoś się przeprowadzi do kogoś, żeby być już razem stacjonarnie.
Dla innych wag może to oznaczać ewentualnie planowanie jakiejś podróży, a dla kogoś w bardzo szczególnym przypadku jest potrzeba pójścia do jakiegoś terapeuty i to jest albo Twoja energia, albo Twojej osoby. I wiem, że się to nie wszystkim podoba, ale naprawdę uważam, że pójście do psychologa to nie jest coś, czego należałoby się wstydzić, tylko to jest raczej powód do dumy. Tak samo jak idziemy wyleczyć zęba, jak nas boli, prawda? Tak mi się wydaje. No ale wiem, że są tacy, którzy się ze mną nie zgodzą. To wagi w relacjach. Teraz wagi, które są same z jakiegoś powodu, albo mają te wagi kogoś na oku ewentualnie, albo z jakiegoś powodu są same. Oho, przepraszam, przerwa techniczna, jedną już mamy, resztę muszę złowić. Ok, dokładam je, zobaczymy, czy się odwróciły, czy nie. Jedną już mamy dla wag singli. Jeszcze druga. Dobra. No, może być jakiś przypływ pieniężny dla jakiejś wagi singla. I on się może wiązać z przyjściem nowej osoby do relacji ze znaków ziemskich, byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie, lub też osoba, która będzie pragmatyczna. Nie będzie to autor wierszy, tylko autor lub też autorka solidnych podstaw finansowych w waszej relacji. Natomiast w dziewiątce kielichów powiedziałabym, że jak już ten przypływ pieniężny będzie, to jest wskazówka dla wagi, żeby się podzielić, żeby oddać, czy to bliskim, swój czas, może i podzielić się pieniędzmi, ale to nie muszą być pieniądze, albo podzielić się ze swoją lokalną społecznością w jakiś sposób, pójść zrobić jakiś wolontariat, pomóc komuś w swoim otoczeniu, bo w tej energii komuś się nie chce dzielić, a wskazówka byłaby do podzielenia się. Czyli jak już coś masz, to się podziel. Jak osiągnęłaś, osiągnąłeś, podziękuj. Bądź wdzięczny, wdzięczna. Dobra, jeszcze jedna karta wskazóweczki. Ok. To jest bardzo dobra energia dla osób spod znaków powietrznych, czyli z trygonu powietrza, czyli dla wagi, dla wodnika i dla bliźniaka. Teraz mówię do wag, tak? Więc to jest być może w tym tygodniu taki wzrost siły sprawczej u wag, polegający na tym, że waga będzie bardzo dobrze posługiwała się słowem i będzie bardzo dobrze negocjowała swoje cele, tylko przy tych negocjacjach ma zwrócić uwagę na potrzeby też innych ludzi wokół. Czyli jeśli zależy od Ciebie decyzja to ją podejmij, ale skonsultuj ją z osobami, na które ta decyzja może mieć wpływ. Czyli nie bądź jak ten rycerz, który nie bierze jeńców, który nie zważa na to, że jego żołnierze nie mają zbroi, właściwie są uzbrojeni tylko w pałki, a on ma wspaniały miecz, wspaniały hełm, wspaniałego rumaka, wspaniałą zbroję. Nie bądź jak ten rycerz. Czyli znowu mamy energię unikania, czy też próbowania nie bycia tylko patrzenia tylko przez pryzmat siebie. I w tej energii dla singla to było, i w tej jest taka wskazówka, żeby być z siebie zadowolonym, zadowoloną, być dumnym ze swoich osiągnięć, ale że umieć się podzielić z innymi tą energią, czyli nie zagarniać wszystkiego do siebie, tylko też pokazać, że na przykład jak coś robiliśmy, to jako zespół, albo jak robiłem, robiłam, no to nie sama to osiągnęłam, tylko też dzięki komuś, przy wsparciu kogoś, tego typu energia. Dzięki wagi. Ciekawe, karty mi się na wadze rozsypały. Teraz zapraszam bliźnięta. Te bliźnięta, które są słoneczne, te, które są ascendentalne, te, które mają księżyc, może osoby w bliźniętach, albo Wenus na sprawy miłosne w znaku bliźniąt. Bliźnięta. Drogie bliźnięta, bliźnięta zajęte tak zwane, albo w związku. Co dla Was na ten tydzień? Ok. Ciekawe, bo ta sama wskazówka, co przed chwilą była na spodzie dla wagi. Wydaje się, że taki pełen werwy, wigoru i chęci robienia różnych rzeczy w relacji z Twoją osobą. Niektóre związki mogą oczekiwać dziecka, albo może być jakieś dziecko oczekiwane w Waszym otoczeniu. To mogą być osoby szczególnie Wam bliskie, rodzina, znajomi, albo ktoś w pracy. Jakieś nowe dziecko się kroi, albo jakiś nowy projekt. Ktoś może coś rozpoczynać nowego w pracy. Niekoniecznie nową pracę, tylko coś nowego w pracy. A w asie monet mamy dążenie do budowania stabilnego domu, w którym ta moneta, że tak powiem, się będzie kręcić i domu, w którym będzie równowaga między różnymi obszarami, między obszarem materii a obszarem miłości, zaangażowania. Teraz bliźnięta pojedyncze. Bliźnięta, które są z jakiegoś powodu same, albo może mają kogoś na oku, albo są w takiej relacji, że jeszcze nie wiadomo o co ho. Uhu. Uhu.
No to u singlaczków może być troszkę trudniej, bo w karcie energii śmierci mamy kartę kończącą coś. Wiecie, my się zazwyczaj smucimy, jak się coś kończy, tylko że czasem się musi coś skończyć, żeby mogło się zrobić miejsce, taka przestrzeń w życiu na robienie nowych rzeczy. Więc jakiegoś singla mogą być jakieś końcowe etapy czegoś. Ja nie wiem czego, jeśli to do Ciebie pasuje, jak to się mówi, rezonuje z Twoją obecną sytuacją, to Ty będziesz wiedzieć ode mnie lepiej z całą pewnością. A w piątce buław wskazówka jest, żeby unikać plotkarzy i plotkar w tym tygodniu, bo tutaj mamy taki trochę głuchy telefon. Ktoś komuś może nawet w dobrej wierze coś powiedzieć, a może z tego wyjść jakaś awanturka. Mam nadzieję, że nie za duża. Ale można tego uniknąć, nie rozmawiając z plotkarzami. I wskazówka dla bliźniąt jeszcze jedna. Oho! Dobra, dwie aż. Dobra. O kurczę. Druga ciężka energia, bo dziesiątka mieczy i dwa miecze. Okej. Bliźnięta mogą wychodzić z jakieś bliźnięto. Ja zakładam, że to bliźnięto pojedyncze, bo u związkowców niczego takiego nie widziałam. Tu się coś kończy, unikać plotkarzy, a tutaj kończymy jakiś etap bardzo trudny emocjonalnie w życiu i stajemy u progu jakiegoś wyboru życiowego, ważnego, czy pójść w prawo, w lewo, wybrać tę osobę, wybrać inną, tę pracę, inną pracę. I teraz zobaczcie, jeszcze mi jedna wypadła. Pokazuję od razu. Karta świętowania. Karta radowania się, weselenia się, pojechania na czyjeś weselicho albo zaręczyn, pojednania. Karta świętowania, święto zbiorów, święto plonów, takie na zakończenie sezonu rolniczego tu mamy. Więc wygląda na to, że są szanse na to, żeby coś świętować, tylko trzeba wyjść z jakiejś trudnej energii, dokonać mądrego wyboru i będzie świętowanie. To jest też baldachim, pod którym się śluby robi, prawda? Na przykład w judaizmie. Więc tutaj może być dawanie komuś na przykład słowa, czyli jakieś zaręczyny nawet u kogoś. Pięknie. Ale aż trzy wypadły dla bliźniąt, więc wzięłam. Dziękuję, bliźnięta. Teraz, jeśli masz słońce, ascendent, księżyc albo Wenus w wodniku, to zapraszam te osoby. Wodniki, które są w relacji, w związku, w małżeństwie, partnerstwie, w czymś, co możemy nazwać jakąś strukturą. Jedna się już odwróciła. O, jaka ładna. Też taka ładna jak u bliźniąt. I druga. Dobra.
No, tu mamy niezmącone niczym szczęście rodzinne. Takie 10 na 10. I też szczęście, które polega na tym, że dobrze balansujemy między różnymi dziedzinami życia, czyli że jest równowaga między tym polem, gdzie te monety się wytwarza, czyli jakimś zawodowym, a polem domowym. Mamy tutaj być może jakiś dom, w którym mieszkają aż 3 pokolenia, bo dziadziu, matka i wnuczka, czy też wnuczę. Mamy tego dziadka głaszczącego pieska, czyli znajdujemy czas w równowadze na tych polach, na których jest to potrzebne i tego Wam życzę w tym tygodniu i nie tylko. U Ciebie albo u Twojej osoby może być w czwórce kielichów, żeby nie było tak słodko, jakieś oczekiwanie na jakąś decyzję, która może nie zależeć od Ciebie. To może być jakiś urząd, sąd, jakaś, wiecie, typu decyzje podatkowe, no takie rzeczy, na które się czeka, bo ustawowo się czeka, tak, żeby ktoś tę robotę wykonał i możesz się niecierpliwić, może jeszcze w tym tygodniu ta decyzja nie nadejdzie, ale to niecierpliwienie jest takie trochę bez sensu, bo my się jakby nie trać na to energii, co nie jest do końca od Ciebie zależne, tylko jeśli na przykład masz wątpliwości, czy to jest za długo, to zadzwoń, dowiedz się, jeśli Cię to uspokoi. Ale jeśli na przykład urząd ma 30 dni, czy nie wiem, 60, no to pewnie po jednym dniu tego nie rozpatrzy, więc tu jest takie troszeczkę niecierpliwienie się. Ale może to Ciebie nie dotyczyć równie dobrze, prawda? Dobra. Teraz będą osoby pojedyncze. Osoby, które nie są w relacji. Okej. Dobra. Momencik, myślę. No to osoby pojedyncze, moi drodzy, nie wszystkie będą długo pojedyncze. Nie wiem, czy chcesz to usłyszeć, czy nie. W Rycerzu Kielichów ktoś komuś ofiarowuje kielich miłości. I teraz pamiętaj, że to nie ode mnie zależy, tylko od ciebie, czy ten kielich przyjmiesz, czy ten kielich komuś podarujesz. Tutaj jest przestrzeń do miłości romantycznej, do rozpoczęcia jakiegoś romansu. Nie wiem, czy miłości na zawsze, ale jest kielich symbolem serdeczności, tkliwości, zauroczenia i zakochania. I raczej to taka miłość fizyczna, bo czerwień wiadomo, że oznacza namiętność. A w Królowej Monet masz wskazówkę, żeby zadbać o swoją Jak ja to mówię, może nie za ładnie, ziemską powłokę, bo przyznaję, że ta karta jest tak, ta królowa na tym tronie, nazywana też małą cesarzową, królowa monet, jest wręcz zbyt wychuchana jak na mój gust, więc mimo, że ta kobieta jest taka piękna, to ja mam jakiś taki problem z nią, że ona jest zbyt idealna. Więc jest tu zachęta do tego, żeby zadbać o siebie, poświęcić sobie czas, żeby sobie coś poukładać, uczesać myśli, na przykład podczas jakiejś relaksującej kąpieli, pójścia na jakiś zabieg, czy jakiś masaż, coś takiego, po to, żeby to wszystko jakoś właśnie, żeby mieć ten czas dla siebie, żeby sobie przemyśleć, jak dalej na przykład chcemy realizować swoje plany zawodowe, finansowe, plany na pomnażanie majątku. Jest tutaj sporo takiej energii, materii ziemskiej. Dobrze. I jeszcze karta jedna wskazówki. Ok, dzisiaj się ta karta bardzo mocno pokazuje. Podobna energia była przed chwileczką. Karta dokonywania wyborów. Ktoś ma nie przepuścić jakiejś okazji, bo któraś z tych monet prędzej czy później spadnie. Nie przepuścić tego statku, który w międzyczasie, jak żonglujemy tą monetą, tymi życiowymi wyborami, to gdzieś może nadpływać jakiś stateczek z jakąś okazją. I teraz ja nie wiem, czy to jest okazja dotycząca przyjęcia lub nieprzyjęcia oferty materialnej, czy to jest okazja zawodowa, czy z jakiegoś innego ważnego na dany moment dla Ciebie obszaru życia. To wiesz Ty najlepiej i warto się temu przyjrzeć. I jeśli mamy już tę decyzję podjętą, to ją podejmować, ale też pewnie można przez chwilkę sobie pożonglować tymi wyborami, czyli rozważyć za i przeciw. Bramka 1, bramka 2, tędy, tamtędy, tutaj, tam, z tym, z tamtym, wiecie, tego typu energia. Dobra. No i co? I to, kochani, byłoby na tyle, bo robimy sobie czytanie trygonami, czyli po 3 znaki w tym tygodniu. I bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!